Dzień dobry, nazywam się Anna Zielińska-Brudek.
No dobrze, możemy zaczynać.
Zrobimy przerwę na chwilę.
Proszę bardzo.
Sądzę, że cofamy.
Już spokojnie.
Długo zastanawiałam się, takie, będziemy poprawiać, nie? Który oceniając pracę, po ocenie w zasadzie pracy, powtórzę. Ajajaj, zapultałam się. Są, najważniejsze były SMS-y, to znaczy ważne były, ale może tak bym precyzyjnie powiedziała. O nie, to wyrzucimy na razie.
No to dobra.
Może. Przerwa. I przede wszystkim chyba zmienimy troszeczkę.
Polski od patriotyzmu.
Wystarczy.